Cześć! Opowiem Ci dzisiaj o dwóch podstawowych rodzajach skrobaków do gua sha, czyli o guaszy drewnianej i guaszy rogowej. Kiedy prowadzę szkolenia z masażu gua sha, kursanci, kursantki bardzo często pytają mnie, co wybrać na początek. I rzeczywiście skrobaków teraz mamy mnóstwo. Kiedyś były to narzędzia niepopularne, występowały głównie w jednym kształcie i był to właśnie kształt prostokątny. Oczywiście w Chinach, w Azji czy w tych krajach, gdzie gua sha już wtedy cieszyła się dużą popularnością, wybór był duży. Teraz różne rodzaje gua sha dopiero dotarły na zachód i dlatego początkujący adepci tej metody mają nie lada problem z tym, co wybrać, z czego skorzystać i jaki rodzaj gua sha komu spasuje. Tak jak wspomniałam, najbardziej podstawowy kształt to właśnie prostokąt. A jeżeli chodzi o dwa podstawowe materiały, to jest to róg, a raczej masa rogowa i drewno. I czym różnią się te skrobaki, z jakim warto pracować na początek? Zacznę od guaszy rogowej, powiem o tym, jakie są jej zalety. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o płytki rogowe, to kupując taką płytkę, ona starczy Wam na długo. Nie mamy do czynienia z tym, że po upuszczeniu może się rozbić, jak na przykład guasza kamienna, jadeitowa czy kwarcowa. I nie mamy też do czynienia z tym, że wchłania oliwę, tak jak guasza drewniana. A więc jest to takie narzędzie, które, tak jak powiedziałam, będzie służyć Wam przynajmniej przez kilka lat. Dodatkowo bardzo dobrze sprawdza się w gabinecie, dlatego że guaszę z masy rogowej łatwo jest dezynfekować. Można używać w tym celu dowolnego środka do dezynfekcji, który macie w swoich gabinetach. Wobec tego, jakie są plusy guaszy drewnianej? Jest to narzędzie znacznie bardziej miękkie i najczęściej grubsze. Popatrzcie, guasze rogowe bywają bardzo cienkie, guasze drewniane najczęściej mają większą szerokość, a więc te rogowe, te cienkie będą bardziej pasowały terapeutom o drobnych dłoniach, te grubsze lepiej sprawdzą się u pań, u panów, którzy mają większe ręce. Jeżeli chodzi o guaszę drewnianą, bardzo dobrze pracować jest z nią olejkiem, dlatego że drewno z czasem wchłania olej, ulega impregnacji. No i taka guasza staje się Waszym osobistym narzędziem, które widać, że długo było używane. Niestety po miesiącach, czasem po latach ściera się, jeżeli używacie jej codziennie, i może pękać. Niestety guasze drewniane są też trudniejsze do dezynfekowania, dlatego że istnieje ryzyko, że wraz z olejkiem wchłonie się na przykład pot, albo że na drewnie pozostaną bakterie.
Wobec tego, czy gua sha drewniana w ogóle znajduje zastosowanie w gabinecie? Jak najbardziej. Jako że guasze drewniane są też tańsze od rogowych, to u mnie na przykład osoby, które przychodzą co tydzień na zabieg masowania guaszą drewnianą, mają swoje osobiste guasze, czyli robię taką kopertę, podpisuję ją imieniem i nazwiskiem mojego pacjenta czy klienta i po zabiegu taką guaszę zawijam, e, oczywiście myję, dezynfekuję, zawijam e, i czeka spokojnie na tą osobę przez najbliższy tydzień. Także jest to bardzo bezpieczny sposób pracy. E, czasami, jeżeli ktoś e, tak chce dostawać zadania domowe, używa też guaszy dla siebie, e, no to daję mu ją do domu i za tydzień przychodzi do mnie z własnym narzędziem. Także jedna i druga guasza jak najbardziej znajduje zastosowanie. Na kursach, kiedy uczę dobierać rodzaj gua sha dla danego terapeuty, zauważam, że osoby, które są takie bardziej charakterne, bardziej konkretne, twardsze w obyciu, wolą pracować z rogami albo na przykład z guaszą metalową, jako że są to materiały twarde. Natomiast osoby bardziej delikatne, miękkie, często panie, często pracujące w dziedzinie kosmetologii, wybierają sobie guasze drewniane albo guasze kwarcowe, guasze jadeitowe jako te materiały, które w medycynie chińskiej określamy jako bardziej delikatne, związane bardziej z emocjami czy duchem niż z ciałem fizycznym i jego problemami. Pokażę jeszcze, jak nanieść olejek na taką guaszę. Popatrzmy, że na guaszy rogowej olejek pozostaje na powierzchni. To jest też bardzo wygodne o tyle, że nic nam się nie wchłania, więc jeżeli posmarujemy ciało pacjenta w miejscu, które ma być masowane i później użyjemy takiej guaszy, to cały olejek, który jest na ciele i olejek, który jest na narzędziu, możemy zagarniać w ten sposób. I ta utrata jest niewielka. Jedyne, co tracimy, no to jest ta część olejku, która uległa wchłonięciu w skórę, czyli tą skórę nawilżyła. Natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o guaszę drewnianą, rzecz ma się troszeczkę inaczej. Popatrzmy, że drewno bardzo szybko wchłania olejek. Widzicie od razu zmianę w kolorze narzędzia. I im dłużej będziecie używać swojej guaszy, tym ciemniejsze się stanie. Tak też łatwo jest określić, na ile często korzystacie z takiej guaszy. Oczywiście moja była nowiutka, tutaj wybrana do nagrania. Natomiast moje własne narzędzie jest kolorystycznie znacznie bardziej zbliżone do tego, już dobrze zaimpregnowane. A im lepiej taka guasza zaimpregnowana, no to tym większe ryzyko, że niestety, ale niedługo rozpadnie się w Waszych rękach. To jest naturalne, tak się często dzieje z drewnianymi narzędziami i nie należy się tym niepokoić. Nie świadczy to o tym, że technika jest zła, tylko właśnie o tym, że dopracowujecie ją przez długi czas i narzędzie się już zużyło.
Jeżeli chcesz posłuchać więcej o pozostałych kształtach i rodzajach narzędzi do Gua Sha, zapraszam Cię do filmu zatytułowanego Pałeczki Gua Sha do akupresury punktów. Tam posłuchasz o guaszach robionych z kamienia bian i z masy rogowej, ale w kształcie właśnie patyczka zakończonego kulką.